Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to już będzie dziesiąta edycja budżetu obywatelskiego. Przez okres dziewięciu lat zrealizowaliśmy dwieście dwadzieścia projektów w ramach budżetu obywatelskiego na kwotę około pięćdziesięciu pięciu milionów. Budżet obywatelski przez te lata ewoluował, zresztą to był odzew na potrzeby, na potrzeby i głosy mieszkańców. W początkowych latach były to do zrealizowania, y, tak zwane inwestycje duże i inwestycje małe. Natomiast już w roku dwa tysiące dziewiętnastym została również wyodrębniona kategoria zadań nieinwestycyjnych tak zwanych. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym również wydzieliliśmy następną kategorię tak zwanych projektów, y, zielonych. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest zaplanowane osiem milionów złotych. cztery i pół miliona to będzie na zadania, e, typowo duże inwestycyjne, dwa miliony na małe zadania inwestycyjne, milion złotych na tak zwane projekty zielone oraz pięćset tysięcy na zadania, e, nieinwestycyjne. Można by wymieniać, e, bardzo wiele takich inwestycji, które dzieją się na terenie naszego miasta, które jeszcze w tej chwili są realizowane, jak również te zrealizowane. E, Tu chcę powiedzieć, że, e, długo oczekiwana inwestycja, zresztą, e, kilkakrotnie też wskazywana, e, przez mieszkańców i jak Państwo wiecie, w tej chwili jest odbiór techniczny skateparku przy Kadzielni, natomiast jest też, e, w planie budowa pump tracku w Parku Baranowskim. I można powiedzieć, że to jest jakby inwestycja jedna, e, z najdroższych, która jest realizowana w ramach budżetu, cztery miliony dwieście tysięcy złotych.
Znajdujemy się dzisiaj w Parku Dygasińskiego, który przez te ostatnie lata wzbogacił się o kilka szalenie ważnych inwestycji dla mieszkańców, które służą ich integracji, ich wypoczynkowi, także o kompleks sportowy, który służy zarówno uczniom szkoły podstawowej numer jeden, ale także mieszkańcom tego osiedla. To miejsce, w którym dzisiaj mieszkańcy mogą wypoczywać, mogą aktywnie spędzać czas, ale mogą się też ze sobą spotykać. Jak Państwo wiecie, obserwując budżet obywatelski, to jest narzędzie, które z roku na rok się zmienia, które dostosowuje się do potrzeb mieszkańców. Stąd kilka lat temu projekty nieinwestycyjne, tak zwane projekty miękkie, które mają charakter edukacyjny, społeczny, integrujący, ale także projekty zielone, które niesamowicie spodobały się mieszkańcom, na które bardzo chętnie zgłaszają swoje projekty, a potem się cieszą z nowych miejsc, które zmieniają oblicze naszego miasta. Także w tym roku szalenie istotne były dla nas zgłaszane postulaty i też potrzeba korekt, które chcieliśmy Zamieścić w tegorocznym regulaminie budżetu obywatelskiego. Dlatego jeszcze w ubiegłym roku, odpowiadając na kilka istotnych potrzeb, rozpoczęliśmy konsultacje w zakresie zmiany regulaminu. Znacie Państwo, bo też szeroko komentowaliście, problemy z zeszłoroczną edycją budżetu obywatelskiego. Pamiętacie Państwo duże rozczarowanie, niezadowolenie mieszkańców z faktu, że projekt, który uzyskał dużą ilość głosów, nie zakwalifikował się do realizacji, ponieważ nie mieścił się w limicie danej kategorii budżetu obywatelskiego. Na takie potrzeby tymi zmianami chcieliśmy odpowiedzieć. Ja omówię pokrótce, jakie zmiany tego w tym roku zaproponowaliśmy i też powiem, jak jest nam bardzo przykro, że te zmiany nie zafunkcjonowały w regulaminie tegorocznego budżetu obywatelskiego. Ta zmiana dotyczyła projektów zielonych. Chcieliśmy zrezygnować z procentowego podziału siedemdziesiąt na trzydzieści procent, bo ona znacznie utrudniała mieszkańcom zgłaszanie tych projektów i zakwalifikowanie ich do projektów zielonych. Podaliśmy rozszerzony katalog definicyjny, żeby mieszkańcom było łatwiej określić, co może być projektem zielonym, jak się do niego przyszykować. Druga istotna rzecz miała dotyczyć poszerzenia takiego definicyjnego, definicyjnego katalogu terenów, które mogą, na których mogą być zlokalizowane inwestycje. Chcieliśmy jasno zapisać w regulaminie budżetu obywatelskiego, że nie tylko tereny, które są własnością miasta, ale także które są w innych formach władania i miasta, i jednostek organizacyjnych. Bardzo duża zmiana, którą proponowaliśmy, która odpowiadała na ten problem, o którym wspomniałam. Chcieliśmy zaproponować, że jeżeli jakiś projekt zyskał przychylność mieszkańców, dużą liczbę głosów, ale brakuje jego pełnego finansowania, chcieliśmy założyć taką zasadę trzydzieści procent, że jeżeli projektowi brakuje nie więcej niż trzydzieści procent do pełnego dofinansowania, mamy możliwość odbyć konsultacje z wnioskodawcą i ograniczyć ten projekt właśnie w zakresie trzydziestu procent jego wartości, pod warunkiem, że on nie narusza istotnej, istotnego charakteru tego projektu. Poddaliśmy tę propozycję konsultacjom. W konsultacjach społecznych, w zależności od konkretnej propozycji, między sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent osób, które się wypowiedziały, były zgodne, że to są dobre, bardzo potrzebne zmiany w regulaminie budżetu obywatelskiego. Dlatego też w marcu na poprzedniej sesji zaproponowaliśmy radnym zmianę do regulaminu. No niestety bardzo nas zaskoczyła reakcja radnych, którzy zdjęli ten projekt z porządku obrad, podając argumenty, które były trudne do zrozumienia, podając argumenty w zakresie projektów zielonych, wątpliwości co do projektu o charakterze odbrukowywania pewnych przestrzeni publicznych i ich zazieleniania. W efekcie radni podjęli decyzję, żeby zdjąć ten projekt z porządku obrad, natomiast to wprowadziło nam bardzo duży organizacyjny kłopot.
Dziesiąta edycja budżetu obywatelskiego startuje dziewiętnastego kwietnia, w najbliższy wtorek. Nie moglibyśmy jej uruchomić, gdybyśmy chcieli dalej procedować te zmiany. Jak wiecie Państwo, kolejna sesja odbędzie się w przyszłym tygodniu. Ta uchwała to jest akt prawa miejscowego, który musi być opublikowany w dzienniku urzędowym. Nie chcieliśmy podjąć ryzyka, że mieszkańcy będą mieli skrócony czas na zgłaszanie swoich projektów, na ich konsultacje. I niestety przy tych dyskusjach, powiem osobiście, czasem absurdalnych, które toczą się na sesjach Rady Miasta, nie mieliśmy pewności, że radni na najbliższej sesji, która odbędzie się w przyszłym tygodniu, znów nie, nie sformułują jakichś zarzutów, zastrzeżeń i znów, znów nie podejmą inicjatywy zdjęcia tego projektu z porządku obrad. Takie czekanie właściwie wiązałoby się z postawieniem pod znakiem zapytania tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Także, szanowni Państwo, ogłaszamy go dziewiętnastego kwietnia, rusza dziesiąta edycja Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego. Idziemy starym śladem, ze starym regulaminem. Postaramy się te kwestie, o których mówiliśmy, w sposób elastyczny interpretować, żeby mieszkańcom ułatwić procedowanie tych projektów. Natomiast pewne zapisy, szalenie z naszego punktu widzenia istotne, bardzo mocno procedowane i zgłaszane przez mieszkańców, niestety w tym roku nie zafunkcjonują. Zachęcajcie Państwo mieszkańców, żeby nadal tak chętnie korzystali z budżetu obywatelskiego, zarówno jako wnioskodawcy zgłaszając projekty, ale także jako głosujący, wybierając właśnie takie projekty jak skwer sensoryczny, integracyjny plac zabaw dla dzieci, czy inne inwestycyjne czy miękkie projekty.
Dzisiaj rozpoczynamy kampanię promującą Kielecki Budżet Obywatelski i już wkrótce w przestrzeni publicznej pojawią się te plakaty. One będą dostępne między innymi we wszystkich miejskich instytucjach, w autobusach. Dzisiaj też uruchomiliśmy licznik, który odlicza czas do rozpoczęcia tej jubileuszowej edycji. Tak jak wspomniała pani prezydent Wojda, startujemy dziewiętnastego kwietnia. Nabór projektów potrwa do trzynastego maja. Mieszkańcy będą mogli zgłaszać projekty podobnie jak w ubiegłym roku, wyłącznie elektronicznie, z wykorzystaniem formularza, który jest dostępny na stronie dedykowanej budżetowi obywatelskiemu. Z myślą o mieszkańcach, którzy nie posiadają dostępu do internetu czy też do komputera, zapewnimy im możliwość zgłoszenia projektu w Urzędzie Miasta w godzinach pracy urzędu w budynku przy ulicy Strycharskiej sześć, pokój sześć. Będzie można zgłosić projekt codziennie od poniedziałku do piątku, ale dodatkowo również przewidzieliśmy możliwość zgłoszenia projektu po południu, mianowicie w Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy Wojska Polskiego pięćdziesiąt dwa odbędą się dyżury pracowników z Wydziału Przedsiębiorczości i Komunikacji Społecznej, którzy w godzinach od szesnastej do osiemnastej pomogą tym osobom złożyć projekt. Z myślą o mieszkańcach tych, którzy jeszcze nie składali projektu, nie mają doświadczenia w tym zakresie, Urząd Miasta wspólnie z Forum Kieleckich Organizacji Pozarządowych zorganizuje warsztaty.
I tak dwudziestego szóstego kwietnia odbędą się warsztaty dedykowane projektom zielonym, a czwartego maja warsztaty poświęcone projektom inwestycyjnym. Podczas tych warsztatów będą dostępni pracownicy merytoryczni zarówno z urzędu, jak i z jednostek, którzy podpowiedzą mieszkańcom, jak napisać projekt, wyjaśnią wątpliwości. dwudziestego maja opublikujemy listę projektów wszystkich, które zostały zgłoszone i rozpocznie się etap weryfikacji formalnej i merytorycznej, który potrwa do końca wakacji. pierwszego września poznamy listy projektów ocenionych pozytywnie i negatywnie. Wzorem ubiegłego roku wnioskodawcy, których projekty otrzymają negatywną ocenę, będą mogli złożyć odwołanie, mają na to siedem dni. Odwołania rozpatrzy specjalnie w tym celu powołana przez pana prezydenta komisja, w skład której oprócz urzędników wejdą również przedstawiciele Rady Miasta, Kieleckiej Rady Seniorów, Młodzieżowej Rady Miasta, a także przedstawiciele organizacji pozarządowych, którzy są członkami Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Po zakończeniu posiedzenia komisja przygotuje listę projektów dopuszczonych do głosowania i opublikujemy tą listę dwudziestego drugiego września. dwudziestego trzeciego września rozpocznie się głosowanie, które potrwa do szóstego października, a wyniki tegorocznej edycji poznamy najpóźniej trzynastego października.